Siema moi miłośnicy, kolejny patrol. Idziemy sprawdzić w Tedim, czy da się dopaść do drugiego kartonika i odwiedzić jednocześnie Kika. No bo w Kiku e, od dłuższego czasu nie było dostawy i podobno miała się pojawić właśnie dzisiaj. Tak więc rozsiądź się wygodnie i lecimy. Ale tu już byliśmy. I tak jak wam mówiłem, bycie miłym i uprzejmym popłaca. Teraz będziemy mogli sobie na spokojnie przejrzeć, bo wtedy była akcja pożar. To było szybko, szybko. Teraz możemy sobie podziałać na spokojnie. Zastanawiam się nad tym. Ale to najwyżej odłożymy go na bok i będziemy kminić. Dużo tych Godzilli jest w ogóle, z tego co widzę. O. Mam, ale bierę. Bierę, bo to jest mega temat. Co tu jeszcze na pierwszy rzut oka mamy? Tak już mamy. <laughs> A na ten przyszły rok jest przewidziana ta zielona, tak? Jeżeli dobrze kojarzę. I ona będzie jako S T H chyba, tak? To nawet dobrze wygląda. Powiem wam. Wiecie, czego nie, nie widziałem ostatnio, żeby było? Ta niebieska Mazda M X pięć, tak? Dobrze kojarzę? Ponton.
Ten Gordon też jest fajny. No teraz też jakby ja nie kojarzę do końca, czy to jest odpowiednik Reala, czy to jest jakiś kosmos. Tak, już mam. Tesla Model S. Widziałem to u... Przepraszam, u Strzeleckiego, tak? U Strzeleckiego na nowym filmie. I powiem wam tak, tak jak nie jestem za elektrykami, no to kurczę, tą S-kę chciałbym zobaczyć, bo jednak robi, robo, robi mega robotę. Ten Moustache też jest fajny, to przyznam. Teraz chuchamy, czy będzie S T H. Ten McLaren jest bardzo ładny. Stretari jest spoko, ale jak już mówiłem poprzednio, Trofeo Huracan, no jest kotem, nie? Niestety. Niestety szczęście nam raczej nie dopisało. Tego G T chyba nie mam. No, tego też w sumie mo-, możemy. Chociaż ładne są te Unimogi. W ogóle genialna konstrukcja. Kiedyś oglądałem program o nich i okazuje się, że są bardzo dobrze skonstruowane do jazdy w teren i to tak wręcz zadziwiająco dobrze skonstruowane i to się świetnie sprawdza w terenie. Dobra, tu już chyba nic takiego nie trafimy, więc ja się bierę za porządki i lecimy dalej. Zawróciłem jeszcze do tego, bo powiem wam, że jest mega dobrze wykonane to.
Aż mnie, aż mnie to zaciekawiło. Fajny w ogóle bandit na czarnych szybach. Mega dobrze to wygląda. A więc mamy podsumowanie kolejnego wypadu do Tediego. To już znamy. Co tu jeszcze? To i to też już znamy. No ale to jest jak z Raffaello. Nigdy człowiek nie ma dosyć. To żeśmy mieli, ale możemy się przyjrzeć w sumie jeszcze raz. Godzilla R trzydzieści trzy. Powiem wam, że mi R trzydzieści dwa brakuje w kolekcji, ale wiem, że się i tak nadarzy. Jest cudny. Uwielbiam ten model. O, widzicie? Ja nawet wcześniej nie zwróciłem uwagi, że on ma imitację blachy zrobioną. Tak więc powiem wam, że czasami warto wracać do niektórych modeli, bo potrafią fajnie, pozytywnie zaskoczyć. Mega lubię tą Godzillę, ale u-, uważam, że biała jest ładniejsza. Trafił się kolejny Fordzik. No, mistrzu ostrz. Ostrz tu, o. No, ale już niedługo czeka mnie wymiana sprzętu, więc przy nagrywaniu też będzie wygodniej. Powiem wam tak, tak jak mnie Fordy nie rwą, tak uważam, że ten jest bardzo ładny. Kalkomania jest ładna. W ogóle ten lakier mi się mega podoba. No i wykonanie całościowe tego, tego Forda G T Race jest bardzo ładne. Też mega pasują tutaj te koła, to trzeba przyznać. Mega udany model. I jeszcze jeden Rayleigh do mnie tutaj dołączył. Też uważam, że to jest mega fajny model. Razem z tym bagażnikiem dachowym. W ogóle co my tu mamy?
Trochę ciężko określić. Fajnie widziałem na niektórych filmach, jak niektórzy kolekcjonerzy w ogóle malują to, to, co on ma na dachu. No może też takie coś zrobimy za jakiś czas. Tak, synek? Mówisz, że tak? Dobra. Junior mówi, że trzeba tak zrobić, no to trzeba będzie tak zrobić. No i to, co już miałem w kolekcji, ale w innym kolorze. A więc mamy tutaj P jeden. Skoczę po tą drugą i porównamy ją kolorystycznie. Poczekajcie. Dobra, i mamy porównanie bordowej i błękitnej. Powiem wam, że nie wiem. Chyba ta ciemna. Ciemna, mówisz? O, też mi się wydaje, że ciemna jest fajniejsza. Też bardzo fajny model. Co prawda dałbym tutaj e, rotory na kołach w kolor. Jakiś taki, nie wiem, srebrny, czy nawet e, grafitowy. No, ale pewnie względy ekonomiczne zadecydowały. No i mamy Forda G T. Czyli <laughs> muszę Fordy porównać jeszcze raz, bo coś mi przycięło. A więc bierzemy G T Race'a i bierzemy normalnego G T. I tak już spraszczając, zobaczcie, wystarczyło dodać na obręczy malowanie, co zmienia koło diametralnie. No i różnica koloru powoduje, że jest mega, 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 mega różnica. Tak więc szybciutkie porównanie i przejdziemy do fajnej następnej rzeczy. Mam nadzieję, że ze mną tutaj zostaniecie.
Are you ready? Ladies and gentlemen, please welcome.